E, witam was serdecznie, Gabriel z tej strony, a my gramy w to, w co graliśmy ostatnio. Wy prawdopodobnie byliście, sprawdzaliście swoje zakładki na YouTubie, czyli w Civilization pięć. Plan się generalnie nie zmienił. Osobą, z którą chcę, chciałbym zrobić porządek, jest Polinezja w najbliższym, najbliższym czasie. Zwłaszcza, że w czasie, kiedy was tutaj nie było, byłem tylko ja, za-, założyliśmy Dariusz Kabir, miasto u wybrzeży Polinezyjczy-, Polinezji, praktycznie centralnie między ich głównymi dwiema sferami wpływów. No zobaczymy, jak to się potoczy. Co z ciekawych rzeczy jeszcze się dzieje? Miasto, które dałem Duńczykom, Akwesasne, nazwa po prostu pierwszorzędna, jest cały czas oblegane. Nasze siły są blisko, więc gdybyśmy chcieli, to moglibyśmy wejść i chyba w sumie nawet zabrać im to miasto. Ale kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera, więc nie będziemy aż tacy. Po pierwsze, ja nie wiem dokładnie, kto nawet to miasto chce próbuje zdobyć. Nie zdziwiłbym się, że to była Polinezja. A prawda jest taka, że za niedługo sobie trochę spróbujemy coś z tymi Polinezyjczykami zrobić. A oni mają jeszcze całkiem sporo tutaj różnych przestrzeni, miast dziwnych, nieprzyjemnych, zwłaszcza to, które mi, którym zabrali mi, które mi zabrali. A, a my to skupmy się na tym, że po pierwsze musimy wybrać kolejną technologię. Wynaleziono dla nas architekturę, więc teraz najlepszym rozwiązaniem jest moim zdaniem chemia, ponieważ za sześć tur to będzie w miarę moment, kiedy będziemy musieli coś właśnie ruszyć się, że tak powiem. Uuu, sporo tu kopalń jest. Ciekawe dlaczego aż tyle. No ale to przy górach to chyba o to chodzi. E, w każdym razie no, za te sześć tur będziemy mieli wtedy działa, będzie można przerobić te trebuchy na działa. W tym czasie jeszcze będziemy mieli jednych rycerzy tutaj. A propos jeszcze tego, to wybieramy coś w Osince. Osininka. Coś tu musimy jeszcze zbudować. Arbu, arkebuzerzy. Też dobry pomysł. Jeszcze jakieś miasto wymaga naszej interwencji? Tak. Sardes, które jest no ciekawe w ogóle miasto. Też czegoś, też by przydało się tutaj coś zbudować. Porcelanowa wieża. Uff, osiemdziesiąt osiem tu długo. Taj Mahal również osiemdziesiąt osiem, ale Taj Mahal by mi nawet zależało, ponieważ da naszemu imperium złotą erę, a złote ery są ważne dla nas. No ale tym się, tym się zajmiemy, jak dojdziemy do miast bardziej, e, bardziej centralnych naszych miast. To co? Budujemy tu świątynię, nie? Czy są satrapy? Nie, świątynia będzie szybciej. E, jeżeli chodzi o te miasta nasze tutaj, budujemy kaplicę sykstyńską, to za cztery tury. Boże. E, te barwniki można... Kurde, to nie wiem czemu te, te, te miasta się za bardzo nie chcą rozwijać, te nasze miasta tutaj. No ale...
Prędzej czy później będzie, będzie rozwój, spoko. A, tak, z ciekawszych rzeczy mm, Indie będą, Gandhi chce wypowiedzieć Attyli wojnę, więc zostawiłem sobie tutaj jedną jednostkę, żeby mniej więcej zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Kapinga ma... Co to za nazwa? No, zobaczymy, czy oni tutaj będą, co oni będą próbowali działać, jak oni będą próbowali działać. No, ten tutaj... Raz, dwa, trzy, tu nie za bardzo można miasto założyć, więc to nie ma za bardzo, ma, to nie za bardzo ma sens. A, tutaj... Ciekawe miejsce, gdzie można by zobaczyć. Zobaczymy, co tam się dzieje. Może tak. Może tam coś jest, o czym jeszcze nie wiem. A, nasi kusznicy. Te siły tutaj za bardzo się nie ruszą. Już na pewno nie ci robotnicy, bo praktycznie wszystkie pola tu już uzupełniliśmy i, i wzbogaciliśmy. O kurde, ci gdzieś się wybierają. Attila gdzieś się wybiera, to na pewno. No, nasza flota sobie stoi, ładnie pilnuje wejścia do portu w Honolulu. Nigdy nie byłem w tym mieście. Ja zwiedziłem bardziej Europę, Azję, nic nie zwiedzałem za bardzo innych części świata, niestety. No, ci robotnicy też sobie tutaj trochę siedzą. O! Tak. No to jedziemy następną turę.
Kilha. Ontanu kilshnu huchisemtumala.
Wszyscy chcą otwartych granic ze mną. Ja to odrzucam, bo nie będą mi po moich ziemiach jeździć różni dziwni. Tak, mówiłem, Gandhi i Attila prowadzą wojnę, cokolwiek tam się będzie działo. Sardes i Baktra się powiększają, czyli bardzo dobrze. Zobaczcie. Dostałem S M S. Od kogo? Od kumpla. No, odpiszę mu później. A, to był mój dzwonek w ogóle. No, tak to jest, jak się jest dziennikarzem, a jestem dziennikarzem i co chwilę gdzieś tam jakiś telefon zawsze dzwoni. No dobra, tu jest w porządku. To się specjalnie ma sens ruszać. Kurde, długo, długo to miasto zdobywają jakieś cioty. Mhm. Te siły są w porządku. W ogóle to w tym Tarsie za chwilę będziemy budowali, kurde, przystań, żeby połączyć z miastem głównym. O, ci robotnicy skończyli robotę. Fajnie. I nie mam zielonego pojęcia, co z nimi zrobić. Ech, tak to jest. Jak no, naładowałem tych robotników, to potem tak jest. Dobra, te siły są w porządku.
No tu trochę postoją. Taka jest niestety rzeczywistość. Teraz tak przyjrzyjmy się tutaj. Tu by się nam przydało coś kupić. Przydałoby nam się kupić kuter. W tym są duże pieniądze. A tutaj mamy pole do zagospodarowania. Zboża też pozostałe miasta. Tu już właściwie wszystko jest ok. No tego pola to jeszcze trochę czasu minie, nim tam to byśmy zdobyli, myślę. O, tu jest kolejna, w którym przyda się nam kuter. Czasami dobrze jest kupować takie, yy, bo kupno ma to do siebie, że pozwala sporo zaoszczędzić. Tutaj to samo. Nie kup pole, kurde. Zakup tutaj. Kutra. Wolę te kutry kupować, a potem dopiero coś, coś więcej z nimi robić, bo... Yy, znaczy niż je budować, bo wiecie, budowle są lepsze. Co zostało? Nic. Hmm. Ci się rozwinęli tak dość totalnie. O, górę Synaj znaleźliśmy. To daje, zwiększyło nasze zadowolenie. Gdzie ona jest w ogóle? Tu. Pewnie jeszcze z kogoś wzięta. No, spoko. Mhm. Ten tu. Tu za bardzo i tak niewiele zadziałacie. Musicie popłynąć w jakieś bardziej sensowne miejsce, myślę. No i co? No i to tyle. Następna tura. Oczernianie przez przeciwnika wygasło. Polinezyjczyk straciło znaczenie. Okej. Fajnie wiedzieć. Nowa umowa naukowa między Mongolią a... O kurde, ale poszło. Dużo rzeczy, o których warto wiedzieć. I Polinezją. Mongolią i Polinezją. Oni są kumplami? To chamy. Mongolia, Mongolia, gdzie oni są? Gdzie jest ten Mongol? Aha, to jest Chingis Khan. No dobra. Przyjaźń, przyjaźń Mongolię w miastach. Przyjaźnimy się z tymi samymi przywódcami, a on mnie nie lubi. Fuck. No dobra. Poza tym jakieś projekty tam pokończyły miasta. Dobra. To mniejsza o to. Eee, no tak, w Tarsie, tak jak mówiłem, zbudowano rycerzy, to teraz budujemy przystań. Będę chciał bibliotekę, ale ja wolę przystań, bo handel jest ważny. Bo ta przystań połączy z, również Osininkę z naszą, z naszym e, głównym miastem, czyli z Persepolis, z naszą stolicą. Dobra. Gdzieś jeszcze jakieś miasto po czegoś potrzebuje? Gordium. Gordium może budować co? Port morski może zbudować. Mury. Hmm. Miasto tak trochę na uboczu odsunięte, więc kto tam wie ich. Spichlerz. Uniwersytet. No jak chcecie port morski, to będzie port morski. To jest. To ci tam zostają. Ci robotnicy idą tu. Te siły tutaj. O, o, no, no co za chamy pieprzone, no. Ach, niech wam będzie.
To jest w porządku, te siły mogą tu zostać, a wy? Robo, robota czeka, chłopaki. Wy tu. To jest w porządku. Dobra. E, tak. Fregaty zostają. Tu budujemy zamek Himeji, czyli taki fajny, ładny budyneczek. Lubię zamek Himeji budować. Ci żołnierze, rycerze tam, tam są bardziej potrzebni. Robotnicy zostają, ta reszta tutaj jest w porządku. E, co z wami zrobić? Wracacie do miasta i tyle. To miało popłynąć tutaj. Tyle. No. To mniej więcej. Ty miałeś być tu. Nie wiem, czemu nie złapał tego. I jeszcze chyba tutaj kupiliśmy, tak, dokładnie. To płynie tutaj. Kuter. Kutry rybackie. Ktoś coś chce od nas? Byłoby fajnie. O! Zaczynają się bić Polinezyjczycy z Aztekami. Tymczasem Indie potępiły Danię, a nasza jednostka zdobyła wystarczająco dużo doświadczenia, by awansować. I jest tu ten nasz kaper, który kazałem budować. No to powiększymy mu pole widzenia. Popłynie tu. Um, buduję szkołę. To zbudujemy porcelanową wieżę. Wielki naukowiec pojawia się w miastach, w którym zbudowano cud. pięćdziesiąt procent nauki pozyskiwanej na mocy umów naukowych. Niedobrze Taj Mahal moglibyśmy zbudować. Nie, tu porcelanowa wieża. Taj Mahal spróbujemy zbudować w Persepolis, to się powinno za chwilę udać. My tam sobie, no, my tu popływamy trochę wzdłuż tych granic tych indyjskich. Zobaczymy, czy oni tam coś ciekawego znaleźli. Tu budujemy plantację, rycerze. Gdzie was wysłać? Wejdźcie tu. To też miało mniej więcej tu się znaleźć, dobra. Eee, warto trochę by poszperać. Tutaj można by zbudować miasto. Mielibyśmy wtedy stosunkowo blisko tej Aum Atły, ale takie miasteczka to są takie średni pomysł, bym powiedział. No dobra. A reszta jest tu, gdzie jest, czyli trochę tu postoją. Chemia za niedługo będzie zbudowana. Jak zbudujemy tą chemię, to jeszcze potem jedną czy dwie jednostki i no, trzeba będzie poszukać. No właściwie zaraz się tym zajmiemy. Ten kaper jest w porządku. Te siły tutaj też. Właściwie to nie, to tą odsuniemy, żeby nie była tak blisko tego miasta. Nim następna tura. My mamy osiemset dziewięćdziesiąt trzy punkty. Dość mocno wyprzedzamy wszystkich pozostałych. Ale ci Polinezyjczycy ja ich nigdy nie lubiłem. Dobra, Budyka. Cywilizacja zdobyła cuda. Ona mów mi mówi. Dobra. No to mówię.
Duw a roddo da i chwi.
Dyskusja. Czy wypowiemy wojnę przeciwko Kamehameha?
Ymlaen.
Nadal mówisz nie. No dobra. Attila, co z tobą?
Layak kicheojish.
Czy ty stoisz na tym jakimś stanowisku wobec tego?
Yahipiter Tumalala.
To samo. Nie chcesz. Hiawatha.
Watkwanòn:weron.
Jesteś ostrożny wobec mnie, niedawno handlowaliśmy. Nie pamiętam.
Ia'satahsónteren.
A to? Nadal mówisz nie. Ty nawet z tobą nawet nie chcę rozmawiać. Montezuma. Ty chyba chciałeś.
Waliunanawalahke.
O, witam z radością się z radością <laughs> i to uczcić. Chwilę dziesięciu więźniów, typowo azteckie. Byli z tego co wiemy, przynajmniej z tego co ja wiem na pewno, to takim bardzo trudnym ludem.
Nikaki.
Mówisz nie. Herald?
Hildai.
Hmm, dyskusja. Wojna przeciwko Kamehameha?
Yelluta.
Też mówisz nie. Kurde, ktoś chciał, jestem pewien. Gandhi chyba chciał.
मैं आपकी शांति की कामना करता हूँ।
Nie wygląda za bardzo takiego gościa, który by wojnę wypowiadał, no ale dobra.
हाँ।
Ha, już nawet chyba próbujemy. No dobra. E, a Chingis Khan?
Сайн байна уу?
Bardzo zaniepokoił moich doradców. Hmm, skoro tak twierdzisz. E, a co sądzisz o wojnie z Kamehamehą?
Юу?
Mówisz nie. No dobra. E, czego od ciebie zażądam? Najpierw spróbuję w następnej turze zażądać czegoś od niego. Zobaczymy. Czego on będzie chciał. Może się uda zażądać od niego... O!
Би мөгөөмөр занг байнга гаргадаггүй.
Chcę, abyśmy publicznie ogłosili wzajemną przyjaźń, informując pozostałe mocarstwa, że więzi nasze narody coś. Okej, coś nas łączy. Ale chemii między nami nie ma, stary. Dobra, niech będzie. Harald Ciemnobrody zawierałem pokój, to też zawiera pokój, a my zbudowaliśmy kaplicę sykstyńską. Plus dwadzieścia pięć procent do kultury we wszystkich miastach. Super! I zamek Himeji. Plus piętnaście do siły bojowej dla jednostek walczących na własnym terytorium. I darmowy zamek w mieście, który zbudowano. Najpierw skupmy się może na tych miastach. W Persepolis budujemy Taj Mahal. Wchodzimy w złotą erę, dwanaście tur, plus cztery do zadowolenia, czyli taki bardzo fajny pomysł. W Pasargadach. Tutaj za bardzo nie będziemy budowali niczego takiego mocnego. Osadników czy robotników też nie. Fregatę. Możemy jeszcze trzy fregaty zbudować za żelazo. A z żela-, do żelaza nie potrzebuję. Czy my potrzebujemy żelaza, to czy czegoś innego? Kusznicy, pikinierzy nie za bardzo, ale kapry. Kapry, bo będziemy imperium morskim. Właściwie już jesteśmy. Tutaj stoi nasza większość naszej floty. <laughs> W ogóle to jest fajne. Zauważyliście? Jak statek stoi na mieliźnie, na płyciźnie na wybrzeżu, to jest wyżej niż jak stoi na, e, na oceanicznym heksie. Super sprawa.
Dobra. Ci tu, te, to może zostać. Ci rycerze niech sobie trochę odpoczną. Ta fregata jest dość daleko. Ale niech płynie tu. Ty. Ta, ta jednostka. Tu. Ta może tu zostać. Oni tam trochę będą po prostu w pewnym sensie będą pilnować, że tak powiem. Tutaj zbudowaliście już spoko. Tych gości jeszcze nie możemy ulepszyć. Te siły są w porządku. Tą fregatę właściwie można by gdzieś ruszyć. Yy, tak, spoko. To jest dobrze. Ci rycerze to mogą być. W Suzie budujemy porcelanową wieżę. Może się uda ją zbudować, mam taką nadzieję przynajmniej. O kurde. Już ma działa. A to cham. No dobra, ale mamy potężną przewagę militarną wobec wszelkich rzeczy, które on, on będzie próbował. O kurde. Proszę mnie służyć, że tej Mongolia zostali się przyjaciółmi. Wielce mnie to raduje, gdyż oni, gdyż też się z nimi przyjaźnię. No to co za pech, stary. Ech, on jest silny. Ach, aha, ty chcesz kolejnej wojny i szukasz sojuszników. E, taka wojna mnie nie, nie interesuje. Jak ja szukam sojuszników, to nic. Proszę mnie, że tej Mongolia zostali się przyjaciółmi, wielce mnie to raduje, gdyż ja też się z nimi przyjaźnię. Super, super, jestem fajnie.
Би ийм өгөөмөр занг байнга гаргадаггүй.
A ty chcesz prosić o pomoc. I znowu chcecie tego mojego złota. Ja pierniczę. Wszyscy chcą mojego złota. Nie, stary, takich rzeczy nie dostaniesz. Przykro mi, że poróżniło to nasze cywilizacje. E, czy to jakoś drastycznie wpływa na sprawy?
Gdziekolwiek spojrzeć, praca chemika podniosła nasz poziom cywilizacyjny i zwiększyła możliwości produkcyjne narodu.
Skąd tak twierdzisz? E, ty, ty gdzie jest Czyngis Khan? No nie, ogłosiliśmy publicznie przyjaźń. Twoja religia jest w jego miasto. Mm, tak, ona naszą religię, przyjęliśmy tymi samymi przywódcami. Przyjaźnimy się z tymi samymi, potępiliśmy tych samych przywódców. Ramię w ramię walczyliśmy z wspólnym wrogiem, bla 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 bla. A, musimy wybrać nowe, nową technologię. Archeologia pozwoli nam Louvre zbudować na przykład. I muzea. Metalurgia, industrializacja, teoria naukowa. Dochody naukowe z akademii, dochody produkcji startupów się również zwiększają. Kurde, ciężki wybór. Lansjerów, ja nie lubię lansjerów. Znaczy to jest taka dobra jednostka, ale no ona w tej chwili pomoże, myślę. Industrializacja. Tak, to się przyda. Kolejny kaper zbudowaliśmy. Abordaż przeciwko jednostkom morskim i przeciwko miastom. Te jednostki trzeba by wysłać gdzieś właśnie w te okolice. E, ci robotnicy to zostają, ten kaper tu jest w porządku.
Te jednostki niektóre na razie sobie postoją trochę. Wiem, że to może dziwnie wygląda. Uff, już chyba w ogóle przestali się bawić. Albo jakaś odsiecz tam przyszła, ciężko powiedzieć. Aha, musimy ruszyć te jednostki. W ogóle gdzie tu? Posinice też trzeba jeszcze zbudować przy okazji. Teatr na przykład. Wejdziecie tu. Coś jeszcze w tej okolicy? Tak. Was przerabiamy na działa. Tu też. Ładne siły mamy. Kurde, w sumie z drugiej strony ma to sens walczyć z tymi Polinezyjczykami. No tak, oni są dość mocnym imperium. Trzeba by ich trochę przy... przykrócić, że tak powiem. Jaką produkcję wybierzemy w Ektabanie? Niech pomyślę. Opera. Nie. Przystań. Średnio, no to może dalej te kapry będziemy budować. Następna. Wyższe podaję. Ta, ta, ta. Potem pilnie daję nauczkę, potem byłeś Irokezojczyków, okej. Teraz się robimy kurde z tobą kumplami. Wszyscy kurde teraz będą mieli jakiś problem. Ja nie chcę tych Irokezów atakować, nie mamy z nimi bezpośredniej granicy. To nie ma za bardzo sensu. Dobra. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten, ten odcinek. No trochę się rozwinęliśmy, a osiągnęliśmy tą chemię, to pozwoli nam, pozwoli nam osiągnąć trochę dział. Prędzej czy później będzie trzeba im wypowiedzieć wojnę, taka jest niestety prawda, no kurczę, jak... Jak nie, jak tak. On za silny jest po prostu. Bo on ma co? On jest czterysta sześćdziesiąt osiem punktów. Budyka jest silniejsza, ona jest do nas neutralna, nie mamy za bardzo problemów z nią. Wszyscy pozostali to są jakieś takie... Gandhi jeszcze, no Gandhi jest daleko. Jeszcze nie mamy, że tak powiem, krzyżujących się interesów, o. Jak na Ukrainie, Amerykanie i Rosjanie. Dobra, dzięki serdeczne, że przyłączyliście do nas w tej małej, w tym małym dodatku, kolejnym kroku w naszej dominacji nad światem. E, gramy w, gramy w Persami, Dariuszem pierwszym w Civilization pięć. Było mi jak zwykle miło was tu gościć i życzę wam miłego dnia, jak zawsze.